W zakładce Producenci, hurtownie, wykonawcy znajdą Państwo bazę firm, które zajmują się produkcją, hurtową sprzedażą oraz usługami z zakresu budownictwa ekologicznego i oszczędnego oraz odnawialnych źródeł energii. Jeżeli jesteście Państwo właścicielem firmy, która chciałaby znaleźć się w naszej bazie, wystarczy kliknąć przycisk Dodaj firmę, wypełnić formularz i wysłać. Natomiast jeżeli chcą Państwo znaleźć firmę zajmującą się produkcją, sprzedażą bądź usługami, wystarczy kliknąć interesujące nas województwo i zostanie nam wyświetlona lista firm, które zajmują się produkcją, sprzedażą oraz usługami z zakresu budownictwa ekologicznego i oszczędnego oraz odnawialnych źródeł energii. Jeżeli chcemy jeszcze bardziej zawęzić lokalizację naszych firm, wystarczy wpisać miejscowość w to pole i zostanie nam wyświetlona lista firm tylko z tej miejscowości.